Pół metra.
Prawie mi się udało.
To próbuj dalej.
Żebyś wiedział.
Eee, co się dzieje?
Will dołączył do drużyny.
Stary!
Tak!
Ale byle kogo nie przyjmujemy. No, popisz się. I hej, zero strachu.
Brawo, Will!
Widziałeś? Super Will!
Tak, dobrze!
Tak, ciśnij, stary!
A Will!
O! Szybko, szybko!
Will!
Ten typ to porażka od początku do końca. Spadamy stąd.
Will! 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 Biegnijcie po pomoc!
Ha!
O! O! O!
<laughs> Mam was!
Co ty w Donalda się bawisz?
<laughs> Tak, ale wszystko gra. Trochę bolało, ale nic mi nie jest.
Nigdy więcej nie rób takich numerów!
Au!
Potrzebuję cię. Ktoś mnie musi nauczyć Cloud Nine'a.
Co?